Powiedz mi, kto według ciebie to zrobił? Bo widzisz, że no ktoś zrobił zdecydowanie, chyba nie lubiał mojego domku, albo mnie, no wiem, nie wiem, nie wiem co to był, ale no.
Dobra, a kto ci wystawił najniższą ocenę, jak oceniał chatę?
E, no właśnie chyba ty! <laughs>
Nie, ja dałem dziewięć przecież.
A, a ty? Czekaj, to w takim razie chyba to? Dał, nie, ktoś dał siedem, tylko nie pamiętam kto. Czekaj, tutaj mam ocenę.
Nie, ja dałem dziewięć, serio, ja dałem dziewięć.
Yeti dał siedem! Yeti dał siedem! Dobra, masz rację, masz rację, mam, patrz, nawet mam zapisane.
No patrz, ja jestem dziewięć, to pa.
Mam, zapisałem sobie, masz rację.
No.
Ej, dobra, dobra, żartowałem, masz rację, masz rację.
No.
Dobra, czyli mówisz, że Yeti to może być. Chociaż w sumie...
No moim zdaniem Yeti albo Milki, może trochę zazdrości Milki.
Uuu, a właśnie Milky mówi, że to może być Szczypson. No nie wiem, ej, dobra, czyli według ciebie, no, no, że on jest też dobrym budowniczym i wiesz, że zazdrościł mi po prostu budynku i po prostu zniszczył go dlatego.
Co?
Ale nie wiem, wydaje się...
Nie, no to, to jest na pewno Milki. Stary, no to ona na pewno zazdrości. Zobacz, czy ona mieszka.
<laughs> Co to, no, no...
Nie, żeby, żeby sobie przypomnieć. Bierz elytrę w dłoń, no chodź zobaczyć, w czym ona mieszka, nie?
No, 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 czekaj, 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 lecę, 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 właśnie, czekaj, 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 uwaga, uwaga, lecimy, dobra, dobra, no w czym ona mieszka?
Zobacz, w czym ona mieszka, stary. No w czym ona mieszka?
No, no chyba, no, no normalny taki różowy domek dla dziewczyny, no dobra, no.
No w takim czymś, stary. No to wygląda jak domek z Simsów. Jak domek z Simsów, stary.
Myślisz, że to ona?
I, no i mi się wydaje, że po prostu ją zazdrość zżera.
Hmm.
No pa, pa, i tak zmodyfikowała, pa, pomodyfikowała.
Eee. No, no zmodyfikowała, no ładnie to wygląda, nie, no nie powiem, ale myślisz, że to ona może... No dobra, czyli ty podejrzewasz, że najbardziej Milky.
Lol.
Dobra, a Dave, w takim razie ostatnie pytanie, a powiedz mi, co ty takiego robiłeś wczoraj?
Tak. No, no.
No muszę ciebie zapytać, nie, e, przepraszam, nie wczoraj, przedwczoraj, o, tak, przedwczoraj, bo, no słuchaj, nie żeby cię podejrzewał, ale wiesz, no musisz mi powiedzieć.
Kurde. Sięgam pamięcią.
No, no, no.
No to tak, wczoraj w ogóle mnie nie było na Palionowie, nie wrzuciłem filmu.
A no faktycznie, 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 no, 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 to prawda.
Dowód na kanale. Nie, nie ma filmu, więc, więc mnie nie było, byłem chory.
O, o, ej, racja.
A przedwczoraj, a przedwczoraj e, planowaliśmy z Tostem, chodź, jak zbudować nowy wieżowiec i w którym miejscu.
Racja. No, no. No, no, no. A, pamiętam! Tak, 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 kojarzę, kojarzę, tak, tak, tak.
No, tu jest wyznaczony teren, tym się zajmowaliśmy.
Uuu, dobra.
Tutaj ogólnie go tutaj nie będzie, to jest już stary plan, go tutaj nie będzie. Ale, ale to właśnie robiliśmy, a nowy wieżowiec będzie na miejscu tamtego wieżowca.
A, no dobra. Okej, okej, no dobra, rozumiem. Okej, dobra, wiesz co? Chyba ci wierzę. Niech ci będzie, dziękuję ci za informację.
Naprawdę, Marek, no, ja bym był ostatnią osobą, która by ci chatę zniszczyła.
Spoko, jakby co, ale nie, ja rozumiem, ja wiem o tym, ja wiem o tym, dlatego słuchaj, ja cię poinformuję, jak tylko znajdę tego złodziejaszka. Mam już tak naprawdę, no dużo dowodów, teraz jedyne co muszę wyciągnąć konkluzję, czyli po prostu zebrać te wszystkie fakty, no, no i wiesz, no.
Ty, ty, a ten nowy?
A, te, a te, aha, a ten, no właśnie, ten hejter, nie? Ej, dobra, szczerze, mi się wydaje, to, to też jest podejrzane, to jest właśnie podejrzane i szczerze, ja go chyba najbardziej podejrzewam, bo on, no mówię ci, robił mega dużo takich podejrzanych rzeczy, ale nieważne, dzięki wielkie, Dave, za wszystko, ja lecę do swojej chaty i oczywiście będę musiał zebrać wszystkie dokumenty.
No, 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 no. Proszę bardzo, Marciu, trzymaj się.
Trzymaj się, Dave, na razie.
Trzymaj się.